Czym jest masa w elektronice? Masa stanowi wspólny punkt odniesienia dla danego układu, może, ale nie musi być połączona z uziemieniem. Zazwyczaj masa jest połączona z ujemnym biegunem zasilania. Masa może być określana na schematach za pomocą kilku symboli. Pierwszym, takim najbardziej rozpowszechnionym i najczęściej używanym jest ten oto symbol, który reprezentuje masę, która powinna być galwanicznie połączona z uziemieniem. Ale bardzo dużo schematów pokazuje taki symbol, nawet jeżeli takiego połączenia nie ma. Kolejny symbol pokazuje masę, która jest połączona z obudową. Często taki symbol spotkamy w schematach elektrycznych samochodów, ponieważ tam masa zazwyczaj połączona jest z podwoziem. Kolejny symbol, który często można spotkać w schematach. I jeszcze jeden symbol trójkąta skierowanego zazwyczaj w dół, choć spotykałem też schematy, gdzie kierunek tego symbolu był różny, ale zazwyczaj schematy rysujemy w ten sposób, że prąd powinien przebiegać od góry w dół i od lewej strony do prawej. Czyli zazwyczaj symbol masy powinniśmy rysować w dół. Powiedzieliśmy już, że masa zazwyczaj połączona jest z ujemnym biegunem zasilania i na przykład taki schemat moglibyśmy zastąpić takim schematem i powinno być to dla nas jednoznaczne, że ta masa jest połączona z ujemnym biegunem zasilania. W bardziej złożonych schematach, aby zwiększyć jego czytelność, zazwyczaj te punkty masy się rozbija, to ostatecznie będziemy wiedzieć, że te wszystkie punkty są wspólne i powinny być połączone razem.